Wisła Kraków wygrywa czwarte spotkanie z rzędu, dwanaście punktów, pozycja lidera, wszystko wygląda wręcz idealnie. Jak ocenisz to spotkanie z Pogonią Grodzisk Mazowiecki?
Nie, no myślę, że pozytywnie. Najważniejsze jest to, że mamy trzy punkty. Wiadomo, ta druga połowa może nie była idealna w naszym wykonaniu, ale też wiadomo, jakie były warunki na zewnątrz i myślę, że też każdy miał, miał w nogach po prostu to spotkanie i może dlatego trochę zwolniliśmy tempo w drugiej połowie i trochę daliśmy inicjatywę właśnie mm, Grodziskowi. Ale mimo wszystko wybroniliśmy się i to jest najważniejsze i możemy sobie dopisać trzy punkty.
Jesteście piekielnie skuteczni w tym sezonie. W zeszłej kampanii, pomimo tego, że nie byłeś w klubie, byłeś na wypożyczeniu, to pewnie wiedziałeś, że twoi koledzy z drużyny mają spore problemy z wykończeniem. W tym jest wręcz odwrotnie. Praktycznie wszystko, co strzelacie, wpada do siatki. Skąd ta poprawa? Skąd ten progres w tym aspekcie gry? Czy dostrzegasz tutaj jakąś zmianę?
Tak, no zdecydowanie dużo trenujemy finalizacji na treningach i myślę, że to, to widać w tych meczach. Tak naprawdę każda sytuacja, jaką mamy, kończy się albo z groźnym strzałem, albo golem. Także to jest na pewno na plus, ale to jest wynik naszej pracy, którą wykonujemy codziennie i dużo tego trenujemy, no i, i widać to.
A ty jak czujesz się po tych czterech spotkaniach? Wróciłeś, przepracowałeś okres przygotowawczy, dostałeś szansę w tych czterech meczach. Jak się czujesz jako piłkarz? Czy czujesz się, że idziesz do przodu? Czy czujesz się, że się rozwijasz?
Tak, tak. Ten rok we Włoszech, w którym spędziłem, myślę, że na pewno dużo mi dał. Takiego okrzepłem trochę, mam trochę więcej pewności siebie i myślę, że nie jestem już tym samym zawodnikiem, jakim byłem przed wyjazdem. Także na pewno no, dużo mi dał ten wyjazd i to jest, jestem trochę innym zawodnikiem niż byłem rok wcześniej.
Cztery zwycięstwa, dwanaście punktów, tak jak wspomniałem na samym początku, idzie wam świetnie. Czy czujecie, że to jest ten sezon, w którym Wisła wróci do Ekstraklasy, pomimo tego, że jeszcze trzydzieści tych odcinków tego serialu dwa tysiące dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć przed wami?
Tak, no pewność siebie w drużynie na pewno rośnie, z meczu na mecz czujemy się bardzo dobrze, no i oby tak dalej.